Dzisiaj mistrzu Stanek pokaże wpadki z filmu Wirujący Seks. I nie, wbrew pozorom nie jest to tani pornos, ani nawet film erotyczny nadawany w telewizji polskiej po godzinie dwudziestej trzeciej. Wirujący seks to nic innego jak porażka polskiego tłumacza filmu Dirty Dancing. Zaczynam. W początkowej scenie, gdy rodzina Baby wjeżdża do Kellermanów, widać, że mama ma blond włosy, mimo że w całym filmie kolor jej włosów jest rudy. Podobno aktorka, która miała grać matkę, została zmieniona już podczas zdjęć i z oszczędności nie kręcili na nowo wszystkich ujęć. Kiedy Johnny bije się z Robim, na początku ma zapięty pasek od spodni. Po chwili pasek jest rozpięty, by w następnym ujęciu znów był zapięty. A tutaj spójrzcie na prześcieradło. W tym ujęciu zakrywa piersi. Następuje bezpośrednia zmiana ujęcia i wyraźnie widać, że prześcieradło nie zasłania już biustu. Zawsze rozbrajają mnie te sceny łóżkowe. Wiecie, że niby tam jest w domyśle jakiś seks był i tu nagle koniec bzykania i oni kończą pod kołdrą. Och, Stefan, byłeś wspaniały!
Dzięki, Ziuta. A wiesz, gdzie są moje majtki?
Stefan, tam są.
Ziutko, byłabyś tak kochana i byś mi je podała?
Okej. I wiecie, Ziuta nienormalnie nie podaje, tak? Cyk, pokazuje piersi i podaje, tylko po prostu bierze, ściąga całą kołdrę ze Stefana i bierze te gacie. No i żeby tego było mało, to podaje je Stefanowi, a Stefan nie bierze, wstaje, normalnie zakłada, tylko bierze te majteczki i pod kołderkę cyk, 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 zakłada je i dopiero oddaje prześcieradło Ziucie.
Ziuta, byłaś wspaniała.
No i tak to mniej więcej wygląda. A teraz dalej jedziemy z wirującym seksem. W trakcie ulewy ziemia obok słupka jest sucha i oświetlona, a w tylnej szybie samochodu widać odbicie słońca. I ostatnia wpadka. Podczas ostatniego tańca Johnny w pewnym momencie ma brudne spodnie w okolicy kolan. Jednak chwilę później spodnie są już czyste. Od widzów wybrałem wpadkę z nowego serialu Klub Szalonych Dziewic. W pierwszym ujęciu widać, że na zegarku jest godzina siódma pięćdziesiąt osiem. Chwilę później bohaterka grana przez Annę Przybylską wyłącza zegarek, na którym jest godzina siódma pięćdziesiąt pięć. Wpadkę nadesłał Z U B R S T W, który otrzymuje ten film. Bruno. Da-da! I przysłał pozdrowienia Chuja nie przysłał pozdrowień. Prawdopodobnie nie ma przyjaciół, więc witaj, mój drogi kolego, w klubie, klubie szalonych prawiczków. Nie, to nie było śmieszne. Teraz do zdobycia jest ten film. <laughs> Bruno. I nie, to nie pomyłka. Mam takie same dwa i mam jeszcze ich w piz... Więc ciągle wysyłajcie s k małpa w p kropka t v. Znowu Bruno, Bruno, Bruno. Aha, właśnie. Teraz może tu odpowiem na pytanie niejakiego Adaśka. Siemasz Stanek, czy jak wyślę ci wpadkę, to w jaki sposób dostanę filmik? Wysyłasz je na maila? Czekam na odpowiedź. Nie, mój drogi. Filmy mailowo to się kiedyś wysyłało, teraz wysyłam je M M S-em. No i stanek kropka byloog kropka p l wchodzicie, a z moim programem się już żegnacie. Do siego roku.